Nie. Ja po prostu, wiecie, ja przez 4 tygodnie jeździłam na obozy, mnie w domu X praktycznie ogólnie, a oprócz obozów mnie po prostu w domu X praktycznie nie ma i okazało się, że było to nagrywane wtedy, kiedy nie wiedziałam i najprawdopodobniej były w to zamieszane osoby, które są z mojego bliskiego środowiska, a co lepsze, nikt mi nic o tym nie powiedział. Więc postawcie się w mojej sytuacji, jak ja się czuję teraz, kiedy ludzie, nie wiem, obwiniają mnie, że obwiniają, kiedy zarzucają mi, że ja robię jakiś skok marketingowy, dlatego, że, nie wiem, że Boski Oski, czy tam Piotrek, który realizował też mój klip i ogólnie też realizuje mój kanał cały od samego początku, jest to zamieszane. A wiecie dlaczego? Dlatego, że moi przyjaciele to też byli przyjaciele Bartka i po prostu to wszystko jest <laughs> bardziej skomplikowane, niż wam się wszystkim wydaje. I tak jak mówię, to nie jest teraz moment, żebym ja o tym dokładnie opowiadała, tylko po prostu jeżeli po prostu może wam to opowiem innym razem, albo po prostu nagram jakiś film, gdzie wam to po prostu wszystko przybliżę, bo chciałabym, żebyście wiedzieli, jak to wygląda naprawdę i po prostu nie chcę, żebyście sobie tworzyli jakichś historii sztucznych. I nie wiedziałam, że ta piosenka wychodzi i siedziałam sobie wtedy wieczorem na obozie, pijąc drinka i w momencie, kiedy to wyszło, to po prostu Karol do mnie podszedł i pokazał mi to, że coś takiego jest, bo ktoś tam to udostępnił też z teamu. No, a ja w ogóle wtedy sobie robiłam wieczór bez telefonu i nawet nie miałam telefonu przy sobie i to po prostu ktoś mi pokazał, więc... No. Ach, aż się zestresowałam. No, dobra. <clears throat> To w ogóle jest dziwne, bo na przykład taki Boski Oski jest w ogóle w takiej dziwnej, powalonej sytuacji, bo wiecie, ja mu mówię jakieś rzeczy, które są dla mnie tam, są prywatne i mówię mu to w tajemnicy. Okazało się, że mój były robi to samo, <laughs> a on chce być w porządku dla nas obu, bo obydwoje jesteśmy dla niego bliskimi osobami i robi się syf potężny powoli, no. Robi się syf, powiem wam tyle. <laughs> Jest jeszcze jedna rzecz, ale ja nie mogę wam teraz o tym powiedzieć. <clears throat> To będzie najdłuższy makijaż w moim życiu chyba.
Dobra, czekajcie. Jesteś Bedoesiarą? <laughs> Nie jestem Bedoesiarą. Ej, powiem wam szczerze, że ja naprawdę nie przypadałam za twórczością Bedoesa i dopiero ostatnio jakoś tak niektóre nuty mi przypadły do gustu, ale tak to serio, jakoś nigdy nie byłam Bedoesiarą. Jakoś nie wiem. <laughs> No. Ej, dobra. <laughs> Nie wiem. Ej, właśnie muszę sobie posmarować tatuaż. Macie jeszcze jakieś pytania do mnie? Odnośnie czegokolwiek? Nie jest to jej przyjaciel. Nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, uwaga. Muszę się tylko... Tak strasznie dbam o ten tatuaż, bo chcę, żeby był taki mega ładny, wiecie, o co chodzi. Więc go smaruję często. Przyłożyć serce. Ja to już mam po prostu drętwotę rąk, jak ja mam te serca przykładać po tych obozach. <laughs> To ile ja tam serc przykładałam już to... Ach. Co? Co oznacza data na końcu piosenki twojego chłopaka? Ja naprawdę nie mam pojęcia. <laughs> Powiem wam, że czekam chyba na to bardziej niż wy, więc... Bo nie wiem, czego mam się spodziewać. Nie wiem, czy czegoś pozytywnego, czy czegoś negatywnego. Nie wiem. No. Co sądzisz o dramie Pauliny Lexi w internecie? Boże, ja nie chcę się o tym wypowiadać. Ja po prostu już tyle się naoglądałam tych editów na TikToku, że ja mam po prostu potąd tego. Jakby, kurde, ja znam Paulinę 11 lat. Ponad. I przyjaźnimy. I ona jest dla mnie jak siostra. I ja po prostu wiem, że ona nie jest złym człowiekiem i ona nie chciała nic złego zrobić, powiedzieć, tylko ona po prostu czasami ma inne poczucie humoru i troszeczkę inaczej odbiera pewne rzeczy, niż inni mogą to odebrać, jak ona coś powie. Wiecie, o co chodzi? My ogólnie tak mamy. Ja też tak czasami mam, że palnę coś i dla mnie to jest w porządku, a potem okazuje się, że na mnie jest coś... Miałam taką sytuację nawet z Monią i z Julką kiedyś. Ja powiedziałam coś w żartach, one się potem na mnie obraziły i był problem, bo coś powiedziałam, a dla mnie to było w formie żartu i nie chciałam jakby ich urazić, a okazało się, że je to w jakimś stopniu zabolało. No i co? I czasami tak bywa. No, czasami tak bywa. I to zazwyczaj, wiecie, pojawia się w sytuacji, kiedy dwie osoby się zazwyczaj nie znają i nie wiedzą jakby, co druga osoba miała na myśli. Plus, no, więc wiecie, no też ta gala, dużo emocji było podczas tego wszystkiego i no, więc wiecie, jak jest, że tak, no. Ale nie wiem, Paulina chyba już tłumaczyła, ale Paulina to w ogóle, ona <laughs> się łatwo unosi też w takich sytuacjach, więc no.